Siemano moi drodzy. Dzisiaj taka szybka robótka. W Ostrówku się łożyska kończą na alternatorze. I co? Dzisiaj taka robótka. Jestem na tej samym obiekcie, co tam siałem ten trawnik. Nie wiem, albo będzie film, albo już był. I co? Jest jeszcze taka szybka robota. Trzeba doprowadzić do stanu przyzwoitości to boisko sportowe. Tu jest asfalcik, tylko to przez lata, że tak powiem, jak to było opuszczony ten obiekt, to po prostu to wszystko zarosło i tak to wygląda, jak wygląda. Tu już sobie wcześniej zrobiłem boisko do piłki nożnej. To było wszystko uprawione, zasiane, także wygląda no przyzwoicie, no jak na ten zakres roboty, które tu została wykonana, no to myślę, że to jest przyzwoicie zrobione. Oczywiście można by było to lepiej zrobić, ale to już sporo więcej, że tak powiem, czasu trzeba by tu było poświęcić. W każdym razie piłka się powinna toczyć. To chyba nie jest źle, jest fajnie fest ugniecione, także powinno być ok. Trawa jest zasiana. Za 2 dni powinny być jakieś intensywne opady, także myślę, że tutaj akurat to podleję. To będzie boisko jak ta lala za kilka tygodni. Dobra, a my co, nie gadamy. Stawiam tu gdzieś wam kamerę i zabieram się za ogarnianie tego tematu. Dobra, działamy.
No i dobra, nawet że to idzie. Jakby nie ten skrzywiony kosz, to nawet rzekłbym, że bardzo przyzwoicie. No ale cóż, straty muszą być. Zaraz będziemy prostować. Dobra, także co? Ja tutaj działam. Jest wstępnie to wszystko pozbierane. Jeszcze tylko tutaj delikatnie to, że tak powiem, dopracuję. Chociaż nie, tu jest ok już, bo tutaj już krawężnik jest. Także tutaj więcej nie trzeba. To się wszystko szczotką zgarnie. Nie wiem jak z tymi jeszcze drzewami, bo one tutaj tak rosną, można powiedzieć, w samym asfalcie. Także jak to zacznę wyrywać, to wiecie, co tutaj będzie się działo. Po prostu te korzenie będą wychodziły razem z tym asfaltem, dlatego chyba to po prostu tylko wytnę do równa i to już tak zostanie. No nie wiem, nie wiem. Jeszcze ewentualnie porozmawiam z inwestorem, co on tutaj na ten temat myśli. No dobra, w każdym razie jakoś tu jeszcze to ogarniam i biorę zamiatarkę. I jeszcze to tylko delikatnie sobie tutaj zamieciemy i już powinno być ok. No i dobra, kosz już elegancko wyprostowany. A ja co? Zabrałem się za wycinanie tych krzaków. Inwestor stwierdził, że wycinamy, także staram się to jakoś tam jak najniżej się da, że tak powiem, poziomu je wycinać. Tyle mi się udało na jednym łańcuchu zrobić, także co, teraz zaostrzyłem i lecimy dalej. Także jeszcze z 5 oszczeń i będzie wycięte, bo tutaj cały czas, wiecie, fedruje. Jak się nisko tnie, no to cały czas te zanieczyszczenia, że tak powiem, ten łańcuch tępią. No ale może jakoś to wytniemy. Dobra, działam.
No dobra, wycięte, a właściwie tak zmordowane. Dwa łańcuchy zarżnięte. No ale udało się to jakoś po bożemu w miarę nisko poobcinać. Chociaż mówię, no wolałbym chyba pół hektara lasu wyciąć niż te krzaki. No ale dobra, już jest wycięte tak jak ma być. I powinno być w porządku. No wyrwać tego nie było szans, bo są dosłownie poprzerastane czasami. Nawet wszystkie są tak wyrośnięte między asfaltem a krawężnikiem, nie? Także byłoby ciężko to wyrywać. Dobra. Także tak to wygląda. Zamiast zgarniam to teraz tam w róg. I co? Zapinam zamiatarkę. Zamiatamy.
Dobra, moi drodzy, robota skończona. Ostatnio nie nagrywałem zakończenia, bo mi się miejsce na karcie skończyło. No, ale wyszło całkiem przyzwoicie. Tutaj akurat teraz deszczyk popadał, to wszystko troszeczkę jeszcze spłukał. Także jak na moje oko to wyszło przyzwoicie. Teraz tylko czekać, aż trawka urośnie i można haratać w gałę. Dobra, także co, tyle na teraz. Załadowałem sobie ostrówka, może wam tam wrzucę filmik i uciekam. Do zobaczenia, cześć, trzymajcie się.